Który kraj jest najsilniejszy według E U po prostu botów? Po prostu damy trudność legendarną, szybkość gry też, no i agresywność A I. Weźmiemy sobie tryb widza. No, możemy zaczynać. Ja obstawiam, że albo Francja, albo Niemcy, albo Wielka Brytania. No, może mogą też Stany Zjednoczone, a pierwsze wojny dzieją się tu blisko Polski. Litwa i Łotwa. Ciekawe, kto przejmie kogo. I Rumunia, Ukraina. Serbia pomaga Ukrainie. Kto by pomyślał? I Niemcy zostają po prostu takie upadłe. Austria pomaga tutaj Niemcom. No jak totalny brat. Bratek. O kurna, Słowacja też pomaga. No i tutaj Słowacja przejęła tych Czechów. Na serio, ja się nie spodziewałem. Polska śpi. A ma jakieś wojny? Tak, ma. O kurna, Polska. I wzięła sobie kawałek Finlandii. Polska tutaj nie atakuje sąsiadów, ale tutaj Ukraina może być dużym ryzykiem. No, jakby nie było. Wietnam kontra Tajlandia. Totalnie słabo. A wy nie zapomnijcie o łapce w górze i subskrypcji. A tutaj Francja pada, Niemcy ją po, po prostu niszczą, jak w drugiej wojnie światowej. Chociaż później się zniszczono Wichy Francję. Szwajcaria tutaj, potęga szwajcarska przejmuje tutaj kontrolę nad Niemcami. No szpierdzielu. Dosłownie. Fr- o kurna, Polska pomaga Niemcom. Pierwszy raz chyba na świecie. No i tutaj no Niemcy odzyska... Ej, oni nie mają wy... Co jest? Oni nie mają stolicy w Berlinie, tylko w Oldenburg. No cóż, no ale dobra. Sprawdźmy też inne kontynenty. Stany Zjednoczone zjadły bardzo dużą, duży kawałek Meksyku. Ukraina wielka. Iran wbija się tu w Kazachstan. Jakby... No i Chiny tutaj przegrywają z Indiami i Pakistanem. No ale te państwa po prostu nie niszczą tych. Zawsze to Rosja upada, a teraz mają wojnę z, o kurde, trzema państwami. Naraz. Ach. Ej, Mołdawia się jeszcze tu trzyma. Nie ma w ogóle żadnych wojen. Po prostu jest otoczona przez Ukrainę. Ale mamy tutaj coś takiego jak Słowację, która ma wojnę. Nie, no ma wojnę z Austrią.
Mają tutaj. W ogóle Austria jest jakimś państwem. O kurna, Holandii. I Holandia tutaj w Słowacji bardzo ostro. Ach, Niemcy tutaj zabrali kawałek Francji, nawet mają Paryż i Szwajcarię. I o dziwo jedna prowincja Szwajcarii. No, Włochy tutaj chcą Imperium Rzymskie stworzyć, jakby nie było. No, Turcja tutaj się wbija bardziej w Grecję. No, Egipt też coś robi. Irak jakby strzelił w Arabię. Jakby nie było. W ogóle ten świat na agresywności, o kurwa, wydaje się trochę trudniejszy. No, ale zobacz. No tutaj Stany Zjednoczone nic praktycznie nie robią. Brazylia tutaj zjadła Gujanę, Surinam zjadł Gujanę francuską. O, widać, że Słowacja jeszcze tutaj. No, ja Didi wchodzi w Ukrainę. Jak ona wygrywa w ogóle? Rosja jeszcze tu wchodzi. No, ale to chyba nie te czasy, bo w dwa tysiące dwudziestym drugim wchodził. No, Rosja odbudowuje się, jakby nie było. W ogóle dlaczego ja mówię jakby nie było? O, Polska w końcu coś żarła. I Polska ma wojnę ze Szwecją, no jak dawniej po prostu. O kurna, Polska się tu wbija mocno, nawet małe jednostki ma, już się wbija. No, mamy tutaj potężnych Włochów, które zjadają kawałek Słowacji, Austrii, która już nie żyje. W sumie jak Holandia, która jest mała. Uff. Rosja tutaj upada. Japonia, potężna Japonia. A kto jest w ogóle pierwszy? Indonezja. Ja P D D. Jak taka Indonezja może wytrzymać? W sumie to chyba mają lepiej. Mają jakąś wojnę, tam Indie. Z nikim nie mają. Taki, taki jakby pokój. A Rosja cały czas ma tę wojnę. Polska ma o dziwo wojnę tylko ze Szwecją, z którą nawet wygrywa, nawet wygrywa. No i tutaj Polska się u-, po prostu zabezpiecza. No i tutaj zostały wysepki tylko szwedzkie, którymi nikt się nie interesuje. No i Polska się zdesantowała na pierwszą. No i jeszcze na tą i mogą przejąć. Polska na serio bardzo dobrze. Mimo że nie atakuje tutaj, to dobrze. Ukraina tutaj pada. Była potęgą, a teraz pada.
No i tu Szwecja robi rozlewę, ale co jest? Polska szybko wstrzymuje, ma bardzo wielki dostęp do Morza Bałtyckiego. Więc na serio. No i tutaj. Cesarstwo Etiopii. Szkoda, że nie carstwo. To jest cesarstwo, dobra. A myślałem, że carstwo. Południowa Afryka sobie nie radzi. Znaczy to coś tam podbija, ale... No i Polska, jakby nie było, jest jedzona przez właśnie potężną, potężne Niemcy. Nie wiem, jak się utrzyma Polska, ale jakby nie było tutaj już. Ej, w ogóle Serbia z Turcją na Bałkanach są zagrożeniem. Z Iranem walczą sobie. Jak tam ta Indonezja? Nie wiem, jak ona może być nawet pierwsza, ale dobra. W ogóle ona nie podbija. Australia, mimo że ma wojnę, to powstrzymuje się. No cały świat wygląda inaczej. Cały czas w wielkich wojnach. No ja P D. Ech, jakby nie było, że... O kurna, Polska straciła masę terenów, ale żyje. Nie wiem, co tutaj Włochy... A się lubią Włochy z... No... Co... Co jest? O. No jakby nie było, to tak wiecie, o co chodzi. Średnio na jeża. I... Na co ci to było, Słowacjo? Mówiłem, że a, Ukraina może wygrać. Może. I jeszcze Polska tu wchodzi. No to już bez sensu, Słowacja. Bez sensu. O, Rosja, tutaj skrawek rosjański. No ale tutaj Polska chroni przed Ukrainą. Jezu, oni przegrywają z każdym, no total. Ej, co tu jest za bariera? Włochy tutaj powstrzymują. No jakby sprzedali chociaż tą jedną prowincję. Ach, Włochy, czwarta potęga. A są większe w ogóle od Niemiec, ale chyba... Poczekajcie. No... O, ja pididi. No. Wynik technologiczny. Poczekaj, sprawdzę sobie technologię. O kurna. O kurna, Indonezja jest na czwartym miejscu w technologiach, a Bangladesz jest największy z Afganistanem. No bo oni są nie... Oni po prostu się nie tu... Co jest? Oni mają wojnę ze Szwecją. No, no nie mogli sobie wybrać innego cela.
Ukraina się tu zdesantowała. I to przez nią mogą... No, wyniki tu tej wojny rosyjskiej to po prostu jest... Ale ja głosuję na Włochy. O, Serbia tutaj zjada z Iranem Turcję. No jakby nie było, to po prostu tutaj robią się takie potężne kolosy. Finlandia w ogóle żyje. Perm. Kiedyś to chyba w średniowieczu jest. Utrzymaj się tą rebelię, nie? Jakby Rosja się rozpadła. No i Pakistan wziął bardzo część Chin. Te Chiny tu praktycznie nie żyją. Ach, Tajlandia. Co ty tu, Tajlandia, robisz? Indonezja sobie dobrze radzi. Na serio. Jest druga. To jest pierwszy. No nie. Niemcy są pierwsze. No wiedziałem, że tak będzie. A powiedzmy na technologię. O dziwo są... Nie mają najlepszej technologii. Są. No dopiero. Ja P D D na piątym miejscu. A wynik populacyjny. No u nich to jest dobrze. Nawet w... Ej. Wrocław jest... Nie mogę. Ej, oni ma... walczą z Marokiem. No to powodzenia ci życzę. No ale jakby tu nie było, tutaj w tej, w tym age'u to totalna masakra jest. Stare, poniszczone trochę. Nie wiem, ale powinni dodać coś innego. Jakiś update do Age of History dwa. A wy co sądzicie? Lubicie stare czy nowe? Bo ma być nowe po, pro-, po pierwsze. No mają wojnę. Słowacja ma wojnę z Kazachstanem i dlatego ja P D D. Ej, przecież tu stało tysiąc jednostek, a Kazachstan rozwalił... Nie mogę z tym. Po prostu to są takie bugi. Ciekawe jakby sobie... No...
Rywale. Nie ma tutaj ani w najlepszych. Nie ma nawet to. No. Czyli się tak lubią, kurna. Myślałem, że jakaś wojna będzie. Bo fajnie by było, jakby była jakaś wojna. Ale dlaczego Niemcy na pierwszym miejscu? No one są słabe. Ale tutaj Pakistan rządzi po prostu Syberią. Ale jest piętnastym. No Syberia nie jest taka fajna. O kurna. Turcja. Turcja, pamiętacie jak po pierwszej wojnie światowej Turcja przegrywała? Bo już nie była imperium osmańskim. Ja piditi. W ogóle tam były jakieś bunty. Bardzo dużo. No Polska chociaż żyje, ale za tysiąc tur się kończymy, bo tysiąc tur robimy. I ciekawe, kto wygra. No. Oby Polska umocniła się i by była chociaż na trzecim miejscu. To też będzie wygrana. Taka średnia, ale Filipiny są małe. Ach, zostało tylko dwieście tur. To już tak mało. No ale Cesarstwo Etiopii jest dziewiąte. No, niszczą tutaj Afrykę. Ej, no co to jest? Stany Zjednoczone mają wojnę, tylko jedną. No, na początku coś zrobili chociaż. No mogę z nimi. No, ale Polska ma też dwie wojny z Bangladeszem, z Kanadą, no. Na mordę chyba upadły. Po prostu rewelacja. No. O, powstało jakieś nowe państwo. Księstwo Halicko-Wołyńskie. No właśnie, zaraz skończymy, bo zaraz minie dwieście tur. O, Polska tutaj chce podbić Kanadę. <clears throat> No tutaj kolonie w Skandynawii tu rosną totalnie. Kanada wbija się w Polskę. Finlandia odzyskała niepodległość i wypycha polski ład. No ale tutaj już Finlandia. O kurna. Co jest Rus? Rusek, on jest najmniejszym państwem świata. sto tur tylko jeszcze. To już tak mało jest, ale nie spotka-, nie spotkamy wojny właśnie z Włochami. No ale ciekawe. No Polska sobie też słabo radzi, ale też ma do-, dobrze. I mają wojnę jeszcze z jakimś kurna Permem chyba.
No kurde. No Ukraina tutaj bardzo jest dobra, ale tylko dziesiąta, przecież oni mają więcej nawet od dwóch, no. Ach, a sprawdźmy. Oni mają sto pięćdziesiąt, a oni sto pięćdziesiąt pięć, czyli się myliłem, Włochy mają więcej, a wydaje się, że na przykład Włochy mają mniej. No ale to chodzi też o francuskie, bo tam są miniaturki, po prostu takie, wiecie, o co chodzi. No a Brytania sobie stoi, ma jakąś wojnę, ale po prostu nie podbija nic. <clears throat> No ale tutaj Stany Zjednoczone chociaż wleciały dwadzieścia tur do końca. Uwaga. Zaraz zaczynamy. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. No, tysiąc jeden tur. Zobaczmy, kto wygrywa. Niemcy, Bangladesz i Kanada wygrywają. No, no serio, top dziesięć, na serio. Ukraina zamyka. No to papa i B.